Hejeczka, jestem Agi i, i zapraszam Was na film historyjkę z Toki Boki. Ym, jak przebiega cały dzień rodzinki. Ech, muszę się umyć. Ale fajnie. Już jestem umyta. Tylko nic nie widzę. Muszę sobie założyć okulary i maskę. Budzę Marka. Marek, wstawaj! Eee, po co mnie tak wcześnie budzi? Idziesz do pracy. Która? Siódma. O matko święta, ja się spóźnię. No mówię. Matko, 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 matko. Yy... Yy, pa! Pa! Mm. Matko święta. Jezus. Mm. Gdzie ja dałam moją piżamę? Dobra. Kurczę. Okej. Mm. Idę obudzić dzieci. Dobrze. Yy, yy. Dzień dobry, ja tu ten. Właśnie widzę, co pani tutaj robi. Nie wiem, do widzenia. Do widzenia, Matko Święta. Halo. Wstawaj, Amelia, idziesz do szkoły. Co mnie, mamo, budzisz znowu? Musisz iść do szkoły. Nie chce mi się. Mm.
Mm. Spakowałaś się do szkoły po weekendzie? Nie. Matko. Zaraz to zrobię. Ugh. Szybciej, szybciej, bo się spieszymy dzisiaj. Mm, na którą dzisiaj masz lekcję? Na dziewiątą. Matko święta, Jezus. No. Która jest? Ósma rano. Ósma rano, mamo. Pakuj się do szkoły. Hmm. Dobra, już się przebudzam. Och. Matko święta, nawet nie ma spakowanego piórnika. Aha, to się nie mieści. Dobra. Moja karta. Pójdę dzisiaj do sklepiku. Znowu mi się chowa to do piórnika. To może najpierw zeszyty. Mm, książka do polskiego, książka do matmy. Dopiero teraz piórnik. Ten. Krem jeszcze będę używała. Matko święta. Mm. Dobra. To tutaj. Mm, a no tak, jeszcze muszę ten. Matko, gdzie ja mam krzesełko? No dobra, będę stała. Mm. Pielęgnacja, szminka. Mm. Pędzelek. O matko święta, wpadło mi tutaj. Mm. Dobra, jestem już pomalowana. No i jeszcze krem na twarz. I go pakuję do tego. Do plecaka. No i jeszcze telefon. Dobra. Posiedzę się chwilkę. Nie, no, nagram jakiegoś TikToka. Teraz. Tu, tu, tu. Tu, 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 tu.
Tu, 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 tu. Dobra, myślę, że będzie. Posiedzę za chwilkę. Dziewczynki, wstawajcie do przedszkola. Nie chcemy, mamo. Po co nas budzisz? Właśnie. Wstawajcie, bo się spóźnicie do przedszkola. A to można się spóźnić do przedszkola? No oczywiście, że można. Chyba. Dobra, ubierajcie się, bo dzisiaj idziemy wcześniej. Która jest? Ósma rano. Ósma rano? Dzisiaj jest sobota. Jak idziecie do przedszkola, to nie ma soboty. No dobrze, już wstajemy. To dlatego tak świeci słońce. Idziecie dzisiaj w meczy meczy? No oczywiście, że idziemy w meczy meczy. Mm. Szybko wczoraj zasnęłyście. No wiemy, bo my jesteśmy najlepsze. Yy, macie jakieś plecaczki? Nie wiemy. Nie macie plecaków? A, jedziemy do, jeszcze do tego. Jak wrócili, wróciły ze sklepu. Ach, mamo, wiesz, że ja mam na dziewiątą, a jest ósma trzydzieści. Matko święta, dziewczynki, pakujcie się do tych plecaków. Yy, szybko, szybko. Ja biorę dzisiaj pieska, a ja króliczka. Hi, hi, hi. Tutaj nie macie jakiejś, nie wiem, pracy. Mamo, skąd my mamy to wiedzieć? Weźcie na wszelki wypadek bloki. Matko. Jedziemy. Idziemy, chodź. Dobrze, chodźcie. Ale jeszcze śniadanie. No tak, śniadanie, szybko zjecie jakieś po truskawce albo coś. Okej. Mm.
Matko święta. Szybciej. Biegniemy, biegniemy. Matko, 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 matko. No nie no. Jest, zamknęła. A, gdzie ja wylądowałam? Dobra, idziemy. Dobra, jesteśmy już w szkole, idź na lekcję. Okej. Jestem. No, w ostatniej chwili, młoda damo. Hm. W sumie fajnie, że siedzę sama. Mm. Co mamy dzisiaj pierwsze? Mamy dzisiaj pierwsze... Dobra. Mm, polski. A my się spieszymy szybko. Y, y, dzień dobry, ja y, dzieci. Dobrze, proszę. Chyba za wcześnie jeszcze. A no tak, bo to sama zabawa. Trzymaj dziecko ten plecak. Pa, pa, pa. A tu ktoś w ogóle jeszcze jest? Ach. Spokojnie, spokojnie, patrz ile tutaj jest dzieci. A i faktycznie. Yy. Co to znów za ubranko? Dobra. Ale wy macie duże plecaczki. No, proszę pana. My tu rządzimy. Mm-mm. Cześć, cześć. Hej, chłopaki. Hej, królowe. Hi, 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 hi. Znowu jesteście meci, meci? No oczka. Co dzisiaj na obiad? No nie wiem. Serio? Nie wiem. No naprawdę. A dowiemy się później. No, tak, faktycznie. Dowiemy się później. Co nie? No. <laughs> Halo! Ja się chowam! Woo! Hi, hi, hi.
Tak, tak, hihi. <laughs> Tak, właśnie wiem. Jakoś tak dziwnie. Tymczasem u, y, tymczasem u y, Amelki. No dobrze, koniec polskiego. A zadzwonił w ogóle dzwonek? Mm, no tak, już dawno. Do kuchni, do kuchni chyba jesteśmy. No, chyba tak. Serio? Dobrze. Teraz mamy W F. Proszę wszystko zostawić. Matko. Mamy teraz W F. Mam nadzieję, że macie przebrania. <coughs> Zgłaszam nieprzygotowanie. Ja tak samo. Ja tak samo. Ja też. Ja też. Ja też. Ty w ogóle, chłopie, siedzisz na wózku. Nie chcę iść z tobą. Nie ma dzisiaj tej. Bo twoja najlepsza koleżaneczka miała zwolnienie lekarskie. Hejka! Wreszcie jesteś! Już myślałam, że nie będziesz na wolno. Zgłaszam nieprzygotowanie. Znowu wszyscy nie mają sobie. Dobrze. Yy, chcesz ćwiczyć? No błagam cię. A co dzisiaj będziemy? Nie mam pojęcia. To nie wiem. Chodźcie w parach oczywiście. Tej windy. Ale wy macie luksus, bo w moich czasach, że nie było żadnych wind, windy y, w szkole, wiecie? Jest jeden gol! To niesprawiedliwe, no właśnie! Teraz my mamy piłkę. Nie zwal tego. Oki. Mm, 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 mm. Nie ma takiej mowy. Pff, nie, e, e. Ech. Ej! Ja też stoję na bramce. Hmm. Ki, teraz tak się nie damy. Dobra. Piłka, piłka. Raz, dwa, trzy. Ach! Gol.
Kilka minut później. Chodź już. Dzień dobry, ja, ja zwolnienie z lekcji. Ale mamo! No. Musimy iść. Dobra, jesteśmy już. Ym... Dobra, jesteśmy. Ym. Oglądamy razem wszyscy film? Okej. Macie jakieś prace domowe, dzieciaczki? Nie. Nie. A ty proszę odłożyć telefonik. Oglądamy filmik wspólny. O matko. Dobra. Ym. Ta bajka jest super. No, fajna jest. Kilka godzin później. Ale fajnie. O matko święta. Puk, puk, puk. Kto tam? Matko święta. O, hej, hej. Dobra. Chodź, oglądamy film. Przecież jest już dwudziesta. No dziewiętnasta, chłopie. Serio? No. To dzieciaki jutro nie mają iść do szkoły? No mają. To kładź ich spać. Dziewczyny, musicie iść spać. Dobra. Chciałam jeszcze pograć. Brawla. No. Znaczy Brawla. Ja też chciałam pograć. Ja też! Matko, no to sobie pogracie później. Musimy z tatą, wiesz, coś takiego pogadać. Pooglądamy coś razem.
W ogóle dzisiaj skaczą w innych krajach, a nie. No, o, są wiadomości. Chodź, położę was spać. Dobra, jesteśmy. Hmm, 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 hmm. Y, zapalę światła. No może dzieciom nie. Was mam zapalić? Nie, wystarczy taka wielka. Dobra. I jak chcecie, to sobie pograjcie w Brawla. Mnie w to nie mieszajcie. Ja idę spać. Kiedy ty idziesz tak wcześnie spać? Od normalnego wieczoru. Dobra, myję się, myję. Matko, co ja w ręczniku nie wskakiwam? Chwilę później. Mm, jest. Umyłam się wreszcie. Znaczy nie wreszcie, ale no, umyłam się. Idę spać. Proszę iść z mojego pokoju. Dobra. Już. Same się ogarniemy. Dobra. Ściągnę opaskę. No. Same się ogarniemy. Po co my mamy się chyba myć? Po co? No nie wiem. No nie wiem, nie wiem. Dobra. Idziemy spać. Ja do góry, ty na dół. Dobra. U rodziców. Ech, dobra, idziemy chyba spać. No. Zgaśmy tu ognisko. Ech, idę się umyć. Dobra. Potem ja wejdę. Oki. Jestem zmęczona. No proste. Ehm. Matko, co ja robię? W okularach zakładam. Dobra. Umyta. Pięknie utegowana. Nie zakładam już tych okularów. Po co i tak muszę ściągnąć do tego. Teraz ty. Dobra, idę.
Też sobie założę maskę. Bo po co mam się męczyć? Dobra. Umyty. Idę spać. A już znowu nowy dzień. Dla mnie normalne, a dla mnie nie. Jutro mam spotkanie. Matko święta, współczuję. No wiem. Dobra, kochani, to już koniec i życzę dobrego wieczoru. Pa!